To jak idą przygotowania do walki, tak sportowo? Jak forma, jak się przygotowujesz? Dużo biegania po lesie, dużo treningów na sali, jak to wygląda?
<laughs> Na pewno inaczej niż do pierwszej walki. No, trenowałam wtedy 5 tygodni i tak naprawdę budowałam od początku, bo nie miałam tego backgroundu. Oczywiście ja całe życie grałam w piłkę nożną, ale no to jest nic, może w kopnięciach pomaga, natomiast no, te wszystkie umiejętności, ten skill, no to było za krótko, żebym to nabyła. Teraz trenuję nie dość, że cały tydzień, to jeszcze są to zajęcia grupowe, zajęcia indywidualne, są to treningi z trenerem personalnym, więc i siła, i wydolność, której mi bardzo brakowało przy walce z Moniką, bardzo naprawdę. Ja się czułam, jakbym przebiegła maraton, wiesz, z zatkniętym nosem. No, także bardzo ciężko pracuję i to nie chodzi o Gosię Magical, tak, tylko chodzi ogólnie o to, że ja staram się podnosić gdzieś tam sobie tą poprzeczkę i że sportowo staram się iść do góry. I myślę, że właśnie czym więcej pracy, tym większe efekty, ale też duża mobilizacja.
A spodziewasz się większego wyzwania niż w tej pierwszej walce w Clout MMA?
Tak. Wiesz dlaczego? Bo po pierwsze będzie więcej ludzi, więc większa presja. Po drugie, jestem tutaj bardzo atakowana, nie tak jak przy pierwszej walce. Więc to też oddziaływuje na mnie. A po trzecie,
Jak ty sobie z tym radzisz, z tym, co się dzieje dookoła tej walki? Bo jest mnóstwo kontrowersji, mnóstwo głosów. O tej walce piszą wszelkie media, od lewa do prawa, sportowe, niesportowe, polityczne. Naprawdę bardzo dużo się dzieje. I tak chciałem zapytać, jak ty sobie z tym radzisz tak psychicznie?
no jest bardzo ciężko. Znaczy ja jestem silną osobą. Ja już przepracowałam tą odporność na hejt. Kiedyś jej nie miałam, dzisiaj ją mam, ale też nie jestem człowiekiem ze stali. I też to, że jakieś osoby stoją pod moim domem, że dostaję maile, że jakby ktoś miał takie dziecko jak ja, to by je zabił. Że jestem uderzana na panelu. I to naprawdę mocno uderzana. To jest dla mnie trudne. Tak po prostu po ludzku trudne. I tyle. Ja dzięki temu, że właśnie mam taką wspierającą rodzinę, moją mamę i przyjaciół, to daję radę z tym. To nie jest tak, że gdzieś tam ktoś mógł powiedzieć, o, trzeba było się liczyć z hejtem, skoro jesteś na świeczniku, coś tam, coś tam. Okej, tylko że ja myślę, że nie ma drugiej takiej osoby, oprócz może Natana, <laughs> która dostaje coś takiego.
A ty potrzebujesz tego bycia na świeczniku? Bo wiesz, generalnie stereotyp żony polityka jest raczej Żeby wieść spokojne życie, raczej się nie wychylać, żeby nie zabierać głosu w trudnych rzeczach, kontrowersyjnych, a ty jednak chyba to lubisz albo może tego potrzebujesz.
Ja myślę, że żona polityka powinna zabierać głos nie tylko na temat edukacji, nie tylko na temat społeczeństwa i na temat tego, co się dobrego, a co się złego dzieje w naszym kraju, ale też powinna się rozwijać. I jeżeli ta żona polityka wybrała sobie taką drogę, a nie inną, to jest to jej droga. Bo to jest druga osoba, a nie ta... Małżeństwo to nie jest jedna osoba, tylko dwie. I te dwie osoby mają różne charaktery, różne temperamenty. I nie można kogoś zawłaszczać po to, żeby mu nie pozwolić się rozwijać. Nie żyjemy już w PRL-u. Ja nie jestem własnością swojego męża, tak jak on nie jest moją własnością. Ja nie mogę ani jemu zabraniać, żeby on uprawiał politykę, ani on nie może mi zabraniać, żebym ja uprawiała freak fighty. Ale my oddzielamy te dwa światy. I tyle. I nie będziemy ich łączyć.
A chciał zabraniać, żebyś nie brała udziału w freak fightach?
Nie. Nie. Ja myślę, że najbardziej dotykały go moje działania polityczne. I ja mam tego świadomość, że ja mu wyrządziłam tym krzywdę.